Że jednak wiemy.
A ja myślę, że jednak przesadziłeś. Co wiemy? Wiemy tyle, że się coś wydarzyło, że jest skandal i że jak gdyby przykładamy się do tej nagonki medialnej. Choć słowo nagonka nie będzie dzisiaj jakby słowem odpowiednim. Dzień dobry, witajcie.
Dzień dobry.
Dzisiaj mamy misję specjalną. Zadzwonił do mnie Przemek. Ja tak siedziałem w domu w momencie, kiedy wyszła ta akcja, siedziałem w domu, myślałem sobie, fajnie byłoby zrobić, tylko czy Przemek będzie chciał to zrobić. Wtedy zadzwonił telefon, jedziemy. Tak, drodzy moi, jedziemy, bo jest bardzo, bardzo drażliwa rzecz. Ludzie związani z bunkrami, ludzie związani z fortyfikacjami płaczą. Ostatnie kilka dni, zresztą wcale się nie dziwię, że płaczą, bo wydarzyła się rzecz karygodna. Ja to mówię, nie wiem, co powie Przemek na to.
No to...
Ja mówię, że jest to rzecz karygodna. Co się, Przemek, wydarzyło?
No czekaj, to jak wyjdziemy na obiekt, to chyba lepiej niż mówić, to pokazać, tak?
No niby tak, ale dobra, no to
Jeszcze kawałek mamy do obiektu <laughs> na marginesie. Nie poczekaj.
zróbmy mały wstęp. Przede wszystkim pierwsza i podstawowa rzecz, nie chcemy nikogo kopać w dupę i mówić, że zrobił źle, bo na razie nie ma jak gdyby wyciągniętych pełnych wniosków. Natomiast sytuacja, która zdarzyła się na obiekcie, na który idziemy, jest no, dla całego środowiska sytuacją bardzo trudną. Obiekt został zabezpieczony. Obiekt został zabezpieczony w bardzo dziwny sposób. Co więcej, dlaczego my idziemy?
No właśnie.
Dlatego, że zostały wprowadzone zakazy wjazdu do lasu, mimo że droga naprawdę mega.
Znaczy nawet nie do lasu, tą drogą normalnie można było jeździć, to teraz się pojawił ten zakaz.
No, czyli zakaz wjazdu do lasu.
No.
No bo jest to las, jakbyśmy na to nie spojrzeli.
O, droga w lesie.
Droga w lesie. <clears throat> Patrzcie, z każdej strony tutaj są oczywiście transzeje, są okopy. Pięknie je widać. W ogóle zima to jest taki okres, kiedy można zobaczyć dużo. Będzie dzisiaj o działce fortecznej między innymi, ale w trochę inny sposób, bo ktoś pytał ostatnio o działkę. Dobrze, drodzy moi, to gwoli wstępu za chwilę dojdziemy na obiekt. Daleko jeszcze?
No, jeszcze kawałek.
Jak w Shreku. <laughs>
Nie, mój ośle. <laughs> Jak w Shreku.
No, to za chwilę dojdziemy na obiekt i zajmiemy się ciągiem dalszym i wytłumaczymy wam, o co mi chodziło przy tym moim długim, przydługim wywodzie. Przemek, dobra, bo my tak sobie tutaj gadu gadu, jesteśmy na obiekcie, ale otwórzmy jak gdyby oczy naszym telewidzom.
No.
Nie dlaczego tu przyjechaliśmy, tylko gdzie przyjechaliśmy.
No my jak zwykle co? No jesteśmy na bunkrach. Panzerwerk.
Uważaj na używanie słowa bunkry.
A, wiesz co,
<laughs> Ktoś ostatnio nas pohejtował, że używamy słowa bunkry.
my powinniśmy cały czas się nagrywać, a później z tego, co jest za kamerą, to składać filmek.
Tak, tak. Kilka by wyszło co najmniej.
<laughs> No.
O Jezu, serce boli.
598. Panzerwerk 598. Ja myślę, że słuchaj, zróbmy tak.
Najpierw pokażmy obiekt.
Zacznijmy od części fajnej.
Tak, ja już tutaj, wiesz, chodzę z zawałem, jak patrzę na to, ale dobrze. Tą sprawą się zajmiemy. Zresztą nie tylko my tu chodziliśmy.
Obiekt jest bardzo ciekawy. Właściwie jak rozmawialiśmy, to on był zaplanowany, żeby go pokazać na wiosnę.
Tak, myśmy się po prostu spóźnili.
Na wiosnę. Mieliśmy tutaj przyjechać na wiosnę, jak już będzie tak trochę cieplej, trochę fajniej, żeby trochę pochodzić i go pokazać.
Fajnie jest zawsze.
O tak, to też. Jesteśmy od strony, to w tej chwili, która się zachowała, jest najciekawsza, bo to jest chyba jedyna w Polsce
Właśnie chciałem powiedzieć. W Polsce nawet? Chciałem powiedzieć, że na systemie, a tutaj mówisz, że w Polsce.
cała półkopuła w Polsce, bo druga jest, drugą już pokazaliśmy na Ludendorfie.
Aha.
Półkopuła 2P7 dla karabinu maszynowego. Tu jak obrócimy, to będzie widać, tak, tu też nawiązanie.
Przytrzymaj, Przemek, ja sobie tylko założę mikrofon trochę inaczej, bo
Dobra. Tutaj jaki wgląd miała obsługa tego karabinu maszynowego w teren.
to powiedzmy jeszcze o tej działce fortecznej, bo też było kilka pytań.
To ciek wodny.
Działka forteczna w jakim okręgu od obiektu się znajduje? Czy jest jakaś norma?
Wiesz co, różnie. Tutaj jest jakby, tak jak widać, jest troszeczkę krótsza niż na 717.
I ona jest podniesiona na końcu.
Tak, to jest ten przeciwstok, czy tam stok działki fortecznej. Tu jest ta równia ogniowa widoczna, która schodzi w tamtą stronę. Tu chodziło, w działce fortecznej to chodziło o to, żeby żołnierz przeciwnika, gdyby chciał podejść do obiektu, to musiał być narażony w maksymalnym stopniu na ogień, w tym wypadku to jest z karabinu maszynowego, z obiektu. Ona jeszcze mogły być zasieki.
To powiedzmy jeszcze, drut kolczasty, właśnie chciałem powiedzieć, drut kolczasty, zasieki były od samego początku.
No właśnie. Lub miały być, bo szczerze mówiąc, znaczy tak, można zobaczyć, spróbujemy kiedyś wejść na taki obiekt, żeby to wrócić do tematu. I wtedy byłyby one od wysokich do coraz niższych do obiektu.
A to wszystko po to, żeby spowodować, że ten żołnierz pojawia się i znika.
No raczej pojawia się.
Znaczy, bardziej się pojawia, <laughs> tak, w tym sensie, żeby łatwiej było go trafić.
<laughs> Głównie się pojawia.
No dobrze, drodzy moi, <clears throat> obiekt naprawdę fajny, bo tak jak powiedzieliśmy, jedna kopuła, druga kopuła.
Tak jest. To jest mały dzwon obserwacyjny.
Kopuła, w sensie wystające nad ziemię. Ja jestem lamerem, w związku z tym wolno mi używać wyrazów
Okej.
Wolno.
Wolno mi używać.
Wolno.
Tak, ja tu jestem od tego, żeby cię poprowadzić, a ty jesteś od tego, żeby nas oprowadzić.
A, okej.
Dobrze, czyli w tym momencie tutaj mamy cały obiekt, idziemy na górę. Na razie jeszcze przerażenia większego nie ma ze względu na to, że jakby... No dobra, powiedz mi, strona wroga, gdzie wróg szedł, to jest tam, tak?
Tak, dokładnie.
Tu. Tu, dokładnie.
Znaczy właściwie tutaj by miał utrudnione podejście, bo tutaj mamy ciek wodny.
Mhm.
Tutaj jak zresztą widać tam...
Jazy i temu podobne.
Tak, i tutaj miałby w ogóle utrudnione podejście do tego obiektu.
Tu była kopuła
Sześciostrzelnicowa.
i to jest ta, która zniknęła kiedyś.
Ale to dawno temu, to nie jest świeża sprawa.
Tak, tak, tak. Ech. Tak, i tu właśnie jest ten moment, kiedy moje serce zaczyna bić mocniej. To jest miejsce po kopule, tak?
Tak.
Jak zauważyliście, zostawiliśmy to chwilą ciszy, bo to jest rzeczywiście miejsce po kopule.
Ale ona została zdemontowana wcześniej.
Tak, ale tu
Tak.
było wejście. Teoretyczne wejście.
O kurde.
I on został teraz po prostu zasypany. Tego piachu tu widać ewidentnie, w tej chwili trochę śniegu spadło. Tego piachu widać tu ewidentnie dużo. Swoją drogą jest zakaz wstępu do lasu, wjazdu do lasu. Myśmy ponad 3 kilometry szli. A tu się okazuje, że ktoś jednak wjechał. Okej, no rozumiem, służby leśne, o których jeszcze dzisiaj wiele razy będzie. I teraz... No weź coś powiedz.
No nic nie powiem, bo tu nie ma co powiedzieć. Nie, no to <laughs> była płyta pancerna i strzelnica. Ale to było.
A teraz jest usypisko. To jest po prostu jakiś koszmar. To jest po prostu jakiś koszmar. Obiekt, zabytek. Niekoniecznie wpisany do rejestru, ale nie oznacza to, że nie był to zabytek, bo był to zabytek. Zobaczcie. To jest wszystko rozryte. Wybaczcie, że dzisiaj tak jakby mniej tego tekstu jest, no ale drodzy Państwo, no to jest zbrodnia. I tutaj naprawdę nie boję się użyć tego słowa, bo wszyscy ludzie kochający bunkry, kochający fortyfikacje wiedzą doskonale, że zrobienie czegoś takiego, zniszczenie działki fortecznej, bo inaczej nie można tego nazwać, i wykonanie czegoś takiego jak tutaj, to jest po prostu zbrodnia.
Wszyscy bunkrowcy w tym momencie mają łzy w oczach. Ten obiekt został zabezpieczony.
No właśnie, bo chyba teraz to jest ten moment, w którym trzeba przejść do przyczyn i tego, co wiadomo.
Tak. To może zacznijmy od przyczyn, bo to jest jakby najciekawsze w tym wszystkim. Zobaczcie, swoją drogą ja tak jeszcze mała dygresja. Podobno, o czym jeszcze przeczytam, te elementy nie dotykają do struktury obiektu. Nie potwierdzam.
A, tu jest jeszcze pianka.
Gdzie jest pianka?
No zobacz tam.
Przepraszam, nie widzę pianki. Gdzie?
Tu.
No bo tu cegły jakieś są. Dodatkowo na piankę. Dobrze. <clears throat> Zacznijmy od tego, dlaczego. Ja zaraz przeczytam dokładnie oświadczenie Lubuskiego Wojewódzkiego Konserwatora Zabytków w odpowiedzi na pismo z dnia i tak dalej, i tak dalej, w sprawie udostępnienia informacji na temat podejmowanych działań dotyczących schronu bojowego panzerwerk 598, znajdującego się na terenie działki numer 176, obręb Sycowice, gmina Czerwieńsk. Informuję, że dnia, to ty możesz pochodzić pokazywać, ja będę czytał.
Okej.
Informuję, że dnia 11 maja 2002 roku pracownik Lubuskiego Wojewódzkiego Konserwatora Zabytków, dalej LWKZ, przeprowadził kontrolę w wyżej wymienionym obiekcie, w którym stwierdził, że między innymi obiekt jest częściowo niezabezpieczony przed dostępem osób niepowołanych. Dnia 13 czerwca 2002 roku LWKZ wydał zalecenia pokontrolne dotyczące. I teraz zabezpieczenia otworu po usuniętej sześciostrzelnicowej kopule pancernej, co wam już pokazywaliśmy. Zabezpieczenia dołu po zdemontowanej zapadni wejściowej, ułożenie kładki lub zamknięcie otworu włazów elewacji północnej frontowej uniemożliwiające wejście do wnętrza przez główny właz wejściowy. Usunięcie prowizorycznych drzwi zamontowanych w korytarzu przy maszynowni, i to będzie ważny punkt, przy maszynowni zachodniej kazamaty. Powyższe zlecono pisemnie właścicielowi obiektu, Lasy Państwowe Nadleśnictwo Sulechów, zalecając, zalecenia należy wykonać w terminie do 30 listopada 2022 roku. Planowane działania mają za zadanie zabezpieczenie obiektu, nie zaś jego zniszczenie. I to jest ważna rzecz. Jeszcze jedna ważna rzecz. Każdą zmianę, każdą pracę przy tego typu obiekcie powinno się dyskutować, zgłaszać u konserwatora zabytków.
I teraz powiedz, Przemek, jaki był powód? Było zgłoszenie, że obiekt jest niszczony.
Znaczy wiesz, jakby ja mogę tylko powiedzieć to, co ja wiem, to co w środowisku się mówi, albo o czym się nie mówi.
Dlaczego? Tak, tak.
Bo okazuje się, że na tym obiekcie ktoś pewne działania wykonał. Zostały pewne elementy tutaj miejsca zapiankowane. I to nie przez leśników akurat to, co tutaj, to trudno powiedzieć.
To znaczy zrobiła to osoba zupełnie niezwiązana z konserwatorem, z lasami i tak dalej, i tak dalej.
Tak, ktoś sobie tak popiankował dziury, zrobił drzwi, o których tutaj przed chwilą przeczytałeś, i pomalowane zostały przynajmniej na pewno pomieszczenie maszynowni i być może jeszcze inne.
Prawdopodobnie osoba prywatna.
I to spowodowało reakcję z środowiska i zostało, to co tutaj przed chwilą przeczytałeś, został powiadomiony konserwator zabytków.
Środowiska, tak, zaznaczmy to.
No i to jest ciąg dalszy.
No i ciąg dalszy mamy teraz.
No właśnie.
Mamy obiekt, który został, jak dla mnie, zdegradowany. Może okej, jestem w stanie zrozumieć te położone płyty, jestem w stanie zrozumieć zamknięcie tego obiektu, natomiast nie jestem w stanie zrozumieć, dlaczego to się stało w taki sposób, w taki sposób. I teraz część druga. Przemek, przekażę Ci kamerę, ja poczytam dalej, Ty możesz jeszcze pokazywać to, co się tutaj stało.
To już cała wielka
W związku z doniesieniami medialnymi dotyczącymi zabezpieczenia schronu bojowego panzerwerk 598 na terenie Nadleśnictwa Sulechów przekazuję informację w podmiotowej sprawie. To jest pismo Lasów Państwowych i osób, które są związane z tym obiektem. Nadleśnictwo zakończyło zabezpieczanie schronu. Nietoperze i zabytek pozostają bezpieczne. Dzięki temu również turyści korzystających z tych terenów mogą się czuć bezpiecznie. Tu jakby mała taka dygresja, jakby rzecz podstawowa. Ten obiekt jest w folderach na stronach internetowych Nadleśnictwa promowany jako jedna z tych atrakcji. Czy waszym zdaniem w tej chwili jest to atrakcja? Ja mam pewne obiekcje. Na terenie Nadleśnictwa Sulechów znajdują się trzy różne schrony Międzyrzeckiego Rejonu Umocnionego. Niestety te zabytkowe obiekty bywają dewastowane przez nielegalnych eksploratorów. Z drugiej strony, czy mamy liczyć w tym momencie na to, że kolejne dwa obiekty zostaną w taki sam sposób potraktowane? No zaczynam się obawiać. Właśnie zakończyło się zabezpieczanie jednego z nich przed niepowołanym dostępem i dalszymi uszkodzeniami. Chodzi o schron 598. Druga rzecz jest taka, drodzy moi, ten tekst jest napisany naprawdę na poziomie Pierwszych klas szkoły średniej. To nie jest pismo urzędowe, nie w ten sposób. Nie wiem, dlaczego tak to zostało złożone. Działania, które przeprowadziło na własny koszt, zaznacza, na własny koszt nadleśnictwo, poprzedziła kontrola schronu przez Lubuskiego Wojewódzkiego Konserwatora Zabytków. O czym czytałem? Konserwator zobligował Lasy Państwowe do działania, pisząc o konieczności niezwłocznego zabezpieczenia obiektu. Dotychczasowe sposoby, masywne kraty czy kładki, nie oparły się wandalom. Z informacji, które ja mam, nie było tu czegoś takiego. No nie machaj głową, tylko powiedz coś.
Ja też. No ja też nie widziałem krat tutaj.
No właśnie, czyli <clears throat> nie wiem, jak pod to podejść. Były dewastowane i w takim stanie stwarzały zagrożenie dla bezpieczeństwa ludzi i zwierząt. Ja sobie myślę, że te obiekty generalnie są niebezpieczne, bo są to obiekty, w których można sobie zrobić krzywdę. Natomiast jakby każdy wie o tym i wchodzi na własną odpowiedzialność, do czego nikogo nie namawiam. Konserwator zobowiązał nadleśnictwo do niezwłocznego zabezpieczenia otworu po kopule, proponując sposób zabezpieczenia obiektu. W celu ustalenia najkorzystniejszych metod nadleśnictwo zleciło wykonanie opinii technicznej. Metody zabezpieczenia były konsultowane również z przedstawicielami środowisk fortyfikacji. Wpiszcie się w komentarzach, z kim było to konsultowane. I to nie twierdzę, że powinno to być konsultowane ze wszystkimi, ale chciałbym wiedzieć, jeżeli jest taka możliwość, a moim obywatelskim prawem jest wiedzieć, kto konsultował tego typu zabezpieczenia ze środowiska pasjonatów fortyfikacji. To mnie bardzo interesuje. Na tej podstawie zapadła decyzja o użyciu płyt betonowych, które tutaj widzimy. Ustawiono je w pionie, odcinając możliwość wejścia do schronu dla postronnych osób i ustabilizowano, dowieziono z zewnątrz ziemią. Przemek, pokaż tą działkę. No tu po prostu słów brakuje. Warto też nadmienić, że otwór o średnicy 3 metrów powstały na wskutek wcześniejszej dewastacji, kradzieży metalowej kraty, również został zabezpieczony z uwagi na bezpieczeństwo ludzi. Trzeba też zaznaczyć, że płyty zostały umocowane tak, że w ogóle nie ingerują w konstrukcję schronu. O całej sprawie na bieżąco informowano lubuskiego wojewódzkiego konserwatora zabytków. I ta sprawa bardzo mnie interesuje.
W tym o planowanym zamknięciu dostępu do obiektu oraz użytych materiałów. Leśnicy zadbali również o nietoperze, które mogą wykorzystywać bunkry jako zimowe schroniska. Co więcej, powiem wam, że w tym bunkrze zimowały dwa gatunki, które nie pojawiają się w innym miejscu. Czyli to było bardzo ważne dla nietoperzy miejsce. Mówi się w tym piśmie o tym, że jest dostęp. Tak, szybem wentylacyjnym przez kratkę z jednej strony i przez kopułę. I to jest wszystko.
Tak.
Nie ma więcej możliwości wlecenia. I teraz pamiętajmy o tym, że z informacji, które udało mi się uzyskać, nietoperz nie lata tak sobie. Tu mam dziurę, to tu sobie wlecę. Nietoperze przyzwyczajają się do pewnych tras. I one wlatują i wylatują, lecą od punktu do punktu.
Zgadza się.
I w tym momencie zabezpieczenie w ten sposób obiektu powoduje, że te nietoperze mają problem z trafieniem z powrotem do środka.
Znaczy zacznijmy od tego, że tego typu, przynajmniej ja to pamiętam ze szkoleń z ludźmi, jak były przeprowadzone w czasie liczeń z chiropterologami, to nietoperz lata też jakby bazując na mapie, którą buduje sobie, tak jak mówiłeś, na podstawie wcześniejszych przelotów.
Tak, echolokacja.
Jeżeli wiedział, że tutaj jest otwór, to istnieje zagrożenie, że w okresie wiosennym okaże się, że możemy znaleźć w środku lub na zewnątrz martwe nietoperza, bo się rozbiją o tą ścianę.
Tak, po prostu się mogą porozbijać. Okej, echolokacja to jest jedno. Nietoperz jest takim zwierzęciem, takim ptakiem, który jest w stanie ominąć wszystko.
Ssakiem, ssakiem, nie ptakiem.
Przepraszam, ssakiem, okej, dobrze, moja wina, mea culpa, skrót myślowy. Potrafi ominąć wszystko, natomiast tworzy sobie taką pamięciówkę w głowie.
Tak.
I często latając po tego typu obiektach, on jak gdyby nie analizuje tego wszystkiego, on pamięta, że tak jest. To jest, ja przepraszam za porównanie, ale to jest tak jak z iRobotem, który tworzy sobie mapę pomieszczenia i wie w tym momencie, w jaki sposób ma być, i, znaczy ma sprzątać. I w momencie, kiedy pojawia się przeszkoda, zaczyna się problem dla tego.
Ja myślę, że tutaj jeszcze trzeba powiedzieć to, co się już w momencie, kiedy będzie ten film edytowany, wydarzyło.
Tak, już wiemy na pewno, że w poniedziałek, kilka godzin przed tym, jak oglądacie ten materiał, w tym miejscu właśnie pojawiła się komisja, która ma oszacować, i teraz uwaga, zniszczenia. To jest ważne słowo w tym wszystkim.
No my tego tak do końca to też nie wiemy, tak, bo zobaczymy.
Z naszych informacji, tak, nie jesteśmy kanałem jakimś mega oficjalnym, możemy plotkować i tu plotkujemy. Z pozyskanych przez nas informacji, z dobrze poinformowanych źródeł, bo to jest takie modne słowo. Wiemy, że była tu dzisiaj, nie znamy jeszcze wyników, bo my jesteśmy w sobotę, materiał leci w poniedziałek. Była tu komisja, która miała oszacować, jak bardzo obiekt został zniszczony. Moim zdaniem Biorę to na siebie i mówię to zupełnie tak, jak czuję. Ten obiekt został zniszczony, a nie zabezpieczony. I teraz jeszcze jak gdyby kończąc, zamykając to wszystko. Tym, którzy chcieliby zobaczyć, jak wygląda wnętrze, to jest z tego samego pisma od lasów, które przed chwilą czytałem. Wnętrze panzerwerka 598, Nadleśnictwo Sulechów proponuje wirtualną wycieczkę. Fantastyczna sprawa. I teraz uwaga, mając na uwadze duże zainteresowanie obiektu przez turystów, jeszcze przed rozpoczęciem prac leśnicy sfinansowali, bo to jest zaznaczone dwukrotnie, wykonanie wirtualnego obrazu typu Street View całego wnętrza obiektu. Materiał jest bezpłatny i ogólnodostępny. I teraz uwaga, taka forma udostępniania daje możliwość wirtualnego zwiedzania również osobom niepełnosprawnym i nie niepokoi zimujących nietoperzy.
Mówię, no to akurat dobrze. Okej.
Tak, to jest część zupełnie oficjalna. Przemek, chodź tu jeszcze na dół.
Idę.
<sighs> Oglądałem ten wirtualny spacer, jest całkiem ładnie zrobiony, robi wrażenie. Natomiast
Mogę ci nawet oddać kamerę.
to ja poproszę. Natomiast jeszcze raz zobaczcie, to było wejście do obiektu. Płyty, piach usypany. Chłopaki na jednej z grup już w tym momencie krzyczeli, że i tak to rozkopią. Wstrzymajcie się, poczekajcie. <laughs> Jeszcze macie czas. Nie psujcie tego jeszcze bardziej. Obiekt jest zabezpieczony według nadleśnictwa, naleśnictwa, tak mi się nasunęło. Znajdujemy się na terenie tego panzerwerka i to jest wszystko, co możemy wam pokazać w tej chwili.
Ale nie wszystko, co możemy powiedzieć.
Tak, oczywiście.
Bo zrobimy to, co zawsze, czyli co, jeszcze pogadamy? To pójdziemy w lepsze miejsce.
To na dzisiaj to było chyba na tyle.
Do kopuły. Co ty? A nie.
Przemek, wystarczy, będzie za długi materiał.
Okej.
Ciąg dalszy w następnym materiale.
Ja chciałem pogadać. Ja chciałem, żeby nie było. Do telewizji mówię.
A już mi pisali, że ci przerywam i tak dalej. Już staram się nie przerywać, ale wierzcie mi, że jakbym nie przerywał, to Przemek całą encyklopedię wam by tutaj...
No nie wiem.
<clears throat> No to prawie całą encyklopedię. Człowiek o wielkiej wiedzy, o wielkiej pasji, bo bunkry są jego pasją, ale my też nie chcemy być przewodnikami tutaj. Jeżeli chcecie przewodnika, dajcie znać. Załatwimy sprzęty. <laughs> Jakby reklamy ci zrobiłem. Ja nie oprowadzam, bo ja się na tym nie znam, <clears throat> żeby nie było później.
Dobra, okej.
Ale załatwimy wam zwiedzanie, oglądanie, natomiast nie chcemy wam zabierać tej przyjemności. Chcemy wam pokazać pewne kruczki, pewne rzeczy, na które na pewno nie pójdziecie. Pewnie do tego obiektu wiele osób przyjedzie. Ale tak, ale drodzy moi, no chyba że chcecie w wirtualny sposób zorganizować sobie wycieczkę niesponsorowaną przez nadleśnictwo.
No teraz już na pewno.
<laughs> Po prostu wystarczy na dzisiaj.
Dobra, koniec.
Tak czy inaczej, może powiedzmy tak, bo ja chciałbym też wyjaśnić pewną rzecz.
Nakręcony jak Katarynka.
Nie jestem wrogiem kratowania, nie jestem wrogiem zabezpieczania obiektów, bo wiele z nich zostało zniszczonych i nie każdy bunkrowiec jest dobrym człowiekiem. Może inaczej, każdy bunkrowiec jest dobrym człowiekiem, jest pasjonatem, natomiast nie każdy jest bunkrowcem. O, może w ten sposób. I tak jak w wypadku tego obiektu, mówię o sobie, to jest moja opinia, dobrze, że został zabezpieczony. Natomiast karygodną rzeczą jest, w jaki sposób został zniszczony, a nie zabezpieczony. To bardzo chciałem powiedzieć.
Okej, mówiłeś, wiem.
To dzisiaj to by było na tyle. Trzymajcie kciuki, żeby komisja spowodowała, że winni tej sytuacji dostaną po łapach i długo będą o tym pamiętali.
Ale już wskazujesz, że są winni, no weź, nie bądź taki.
Ktoś winny musi być, ja nie wskazałem kto.
Dobra, okej.
Być może jest to piasek, być może są to te płyty. Tak czy inaczej...
Ten, co śpiewa piosenki, Piasek?
<laughs> Nie ten. Tak czy inaczej liczę na to, że jeżeli ktoś w ten sposób, jeżeli ktoś naciągnął tutaj prawo i spowodował zniszczenie tego obiektu, odpowie za to i będzie długo, długo o tym pamiętał. I pamiętajcie również o tym, że bunkry nie są naszą prywatną, nie są naszym prywatnym miejscem, ale są to miejsca ogólnodostępne. Nie niszczmy, nie zmieniajmy, nie psujmy i tak dalej. To taka wersja edukacyjna była na koniec, żeby nie było. I nie róbcie tego w domu. Miłego i spokojnego. Na razie, trzymajcie się.
Hej.